A, czekaj, na stół!
A,
Na stół!
a,
<laughs> I cyk, myk! <laughs>
do końca, tak.
To jest gra dla mnie, dlaczego bym w to wcześniej ten?
Oho! Ojej, ty, ale wiruje ten świat.
<laughs> Ale k***a, zobacz co będzie zaraz.
From what I hear,
Tomek?
Dawaj, dru- jedno drugie.
Początek ścieżki Belle, powrót potępieńców.
Tomek?
To.
Wiesz, co mam w wiaderku?
<laughs> Nie mów, że to są siki.
<laughs> Nie, zżygałem się.
<laughs> Nie. Dlaczego?
Bo wdupiłem jakąś ośmiornicę.
Jest więcej jedzenia?
O, mam, mamy pierwszą misję.
No i dawaj, leć na statek. No na statek.
Dawaj kufela. Hejo! Haha.
Dobra, o, jest.
A!
<laughs>
Dobra, siema.
Ja robię to, co najlepiej idzie. Aż się sama pija.
A. Poz-, porozmawiaj z Taszą, uzupełnij kufel.
To nalewaj drugi. A co się stanie, jak wypija drugi? Ja nie mam takiej słabej głowy, żeby już ten. Może to jest k***a rum czterdzieści procent, a pół litra tego nalała, a ja to k***a seksował, no.
Cześć, La Firynda.
E!
E! Aha!
<laughs> Jak się zżygałeś do wiaderka?
Ajo! <laughs> Po prostu zjadłem tą. E, czekaj, co to było? Ośmiornicę i normalnie się nażygało. A on sam chodzi, co jest? A ja tylko stałem.
Czekaj, ja sobie trzymałem wiaderko, kurwa, w razie czy...
Ja tu się misję brało w tej grze.
O tej lafiryndy co tu masz? Tej przed.
Twoją pierwszą misją, młody, jest pilnowanie nas.
Czekaj.
Tylko się na i wytłumaczenie na to jest w tej grze kurwa potrzebne.
O! O, żygłem!
I na trzecią nóżkę achievement get! <laughs>
A tu nie widzę żadnej misji u niej.
Ej kurwa! <laughs> Też żygłem i się tu oblałem! Co jest? Nie widzę pół ekranu.
Kurwa. Jebło się.
<laughs> O Boże.
Jest tu fall damage.
Nie, ale żygnął.
Ej kurwa, znowu mam żygi, kurwa. <laughs> Chodź tu, kurwa.
Ale żygam, co jest?
A tam nie będzie tego?
Pa.
Nie.
Pa.
Halo?
<laughs>
<laughs> Gdzie ty jesteś? Chodź tu.
Kurwa.
Chodź tu.
Ty gnoj mały.
A masz.
No młody kurwa, ogarnij się. Odp***asz jakby tu kurwa gameplay robimy.
O.
My tu grać chcemy.
Czekaj, kur...
O.
Ja tu próbuję coś ogarnąć. Jaki najgorszy, najlepszy pół miliona.
Tomek.
Leave me alone.
Marzakola.
Siema.
Marzakola.
Siema panowie.
Dobra, póki...
Ej, dobra, a teraz Q, F i w prawo.
Włącz go!
Dawaj.
Q, F i trzy. To Paweł.
Q, F i w prawo, trójka.
Q, F i trzy.
U, F i trzy. I pijemy.
Aje! Czekaj.
O kurwa, żygłem.
Halo. Kurwa, kier mnie zażygł. Młody ty kurwo.
Nie mam, nie mam, nie mam piwa, nie mam piwa.
<laughs>
Obrzyga.
Kurwa. Gdzie?
Ale ej, patrzcie, to jest żygowina na podłodze. Wytyfy.
Do końca, do końca.
Hej, mnie obrzygał.
<laughs> Dobrze płynie.
Eee, prosty, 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 prosty.
Bohun.
No.
W imieniu Polski Podziemnej.
<laughs> Skazujemy tego to
I mu, ej, i weźcie ten kotwicę, żeby się zażegnali później.
w miarę prosto cały czas, go dajcie kiedy to zaciągnąć.
Ja nie widzę.
Hej, dają spod.
Do wody wskoczyłem.
Kur... To zaciąga, bo kurwa, zaraz się wpierdolimy.
Kotwica! Pijemy, pijemy!
Mieliście kurwa go dać. <laughs> A działa się do wody.
Prawie mi przyjebali.
Dobra, G.
Ale kurwa, patrz jak kurwa, na kamień sobie mogłyby wskoczyć nawet, kurwo.
Ty. Idealnie, panowie, klasa.
Cały czas słyszę jakieś takie kurwa. Ja kurwa, beczką idzie!
No.
Jepi wyp***o! On miał beczkę kurwa z tym!
Nie, zdech.
Z... Umarłych se!
Jaka jest statek?
Świnko! Świnko! Zdechła?
Ej, szkielet za tobą, szkielet za tobą.
Jak zabijecie świnkę, to jest kurwa mięso potem po niej. Na przykład tutaj leży wieprzowinka i można sobie podnieść.
Podnoś coś pod ten, kotwicę.
Musimy się praktycznie zawrócić. Prawie sto osiemdziesiąt.
Podnieś ktoś kotwicę, bo to zaraz zrobimy drifta. Podnieś też kotwicę we dwójkę tam.
Prawie sto osiemdziesiąt musi być czaskana.
No i musimy to odwieźć, bo to szkoda tego, jakby się stracili. To jest złoto. To jest na personalizację statku.
Dobra, jestem.
Tomek, ale nie strzelaj w tą beczkę z prochem.
Że w tą?
No, nie!
Ale przy...
Nie!
<laughs> No kurwa, padłem.
Ej, bo się pali! Bo się pali!
<laughs> Jak on to w ogóle kurwa, zabił mnie kurwa basztro.
Ej, kto ma, kto nie żyje?
Ja żyję.
Ja...
Ale ej, statek mi ucieka!
Ja się spaliłem kurwa.
Ej, szybko, bo się statek spali!
Ja... Ja u przewoźnika jestem.
Ej, szybko!
Jak ty jesteś głupi, k***a. I zamkniemy go, k***a, w więzieniu, ty.
Nas strzela.
Szybko! Jak na to strzela, co?
Nie wiem, no armaty w nas lecą.
Nie pie...
To z tej wyspy mówiłem, że mnie chyba k***a prawie.
No.
Ej, czas strzelać.
Zakręca ten statek.
Ej, bo statek on się pali cały!
Dawaj, dawaj ten! Kotwicę, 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 nie!
Chłopie!
Kotwicę, bo nie zdążę na to. Kotwicę zarzuć, kotwicę zarzuć.
Tomek, szybko, kotwica!
Tak jest.
Tam się kurwa dojść nie da! Ona jest uszkodzona! Drewno do naprawy!
Szybko, Tomek!
No mówię ci, że kurwa ona jest uszkodzona, ja już się palę.
Tomek! Szybko! No Tomek!
Ja się palę!
Tomek, szybko!
Ja stąd i ładuję se kurwa wiaderko!
Tomek, nie! No ucieknie!
No ja też załadowałem i się nie da.
<laughs> Ucieka! <laughs> Mówię ci, że się kurwa kotwicy nie dało postawić!
Ej, jest problem. Ej, <laughs> jest problem.
<laughs> Kurwa, młody! Kurwa!
Ej, jest problem.
<laughs> Mi się już nie chce,
Co się stało? Czemu statek się pali?
bo młody k***a pierdolał beczkę z prochem, która tam stała.
Ty.
Chociaż mu Jajo mówił, nie rób tego.
Ale to jakaś powinna być syrena, żeby nas na statek przerzucić.
O Boże, czekaj, k***a.
Zaraz nam statek palą.
Ja młody.
Gdzie jest ta syrena?
Walnęło w statek.
Ej, mam statek! On tu zakręca!
Ale mówię ci, tak kotwicy nie naprawisz, k***a.
Ale byle ugasić pożar.
I, kurwa z armaty.
Jestem!
Ja prawie też.
Ja też jestem, jestem, jestem.
Jestem, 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 jestem.
Opuściłem kotwicę!
Pod pokładem jest woda.
A ja, jest, ja dostałem dętkę.
Kurwa, bo tu rekin jest, k***a.
Szybko! Woda pod podkład. Bierzcie wodę spod pokładu i pójdźcie, lecie do góry. Ja już teraz przyjdę. To się uda.
To się nie uda. O nie.
Uda się.
Dobra, ugaszone, ugaszone.
No to teraz naprawiajcie, jest git. Ja zaraz będę. Ale młyn.
Ale gdzie to walło?
Młody, nie rób tak, k***a, więcej. Nas już topi, k***a.
No dlatego szybko, klejcie, klejcie dół.
Ale tu nic nie widać, gdzie, gdzie są dziury.
No to musicie wodę polić.
O, zdechłem. To da się utopić jednak.
Skarby! Nie!
Szybko!
Młody k***a, nie!
Tomek! Łatuj, Tomek, a nie narzekaj, łatuj!
Co miałem złatać, k***a? Padnę sobie koło ciebie, k***a, styk się.
Ej, to koniec? Po, po statku już jest?
Dobra, puściłem.
E! Pomocy!
Co?
Dobra, złapałem się.
Ba!
Młody!
Kurwa. Niechcący, no! Niechcący. Co zrobił?
Już też się palę do chuja.
Idź pod pokład.
Ej, ja nie widzę moich rzeczy.
A weź... Ach, chciałem to za szybko. Weźcie kotwicę.
Nie, w sensie chilluj. Tu jest woda.
Weźcie kotwicę, bo wypadłem, k***a.
Tu jest woda.
Dobra.
Ugasiłem.
No mówię, weźcie kotwicę, dajcie, bo kurwa wypadłem w ogóle z kurwa...
Opuszcza się, opuszcza się, opuszcza.
Z statku.
Chyba nic się nie poli więcej, co?
Nie.
Chciałem kurwa zrobić takie M L G, skoczyć kurwa po wodę do morza i kurwa drabinką wrócić, ale lepiej jest faktycznie do tej beczki kurwa pod tym.
Przecież woda jest na dole.
To jest w tej beczce, no. A ją pierwsza też opuścić. O tym też trzeba kurwa zawsze pamiętać.
Skrzynek po boku.
Gdzie, gdzie jesteś? A je.
A spadłem. Halo, hej, kotwica!
Hej,
Kotwica!
Płyń dalej, można go zostawić.
No ej, to ja sobie od was idę, nara.
czekaj, se kufel.
Może syrena się pojawi, czekajcie.
Stoimy.
Selena Gomez?
Gdzie jest ta syrena?
Patrz go tam.
Czekaj, strzelamy. Strzelam. Tam jest statek!
Gdzie?
Tam k***a, z tyłu, widzisz, żagiel?
Aha.
To szybko, będziemy ich pruć, okej?
Prawo na burt, statek!
To co? Obracamy się bokiem i prujemy do skóry.
Ja jestem pijany.
E, kur... E!
Ej, bo muzyka jest chyba. Prawo. Prawo dość mocno. Będziemy do statku zaraz, panowie, więc prawo, prawo. I przygotować się zaraz. Mocno prawo, mocno Tomek, mocno, mocno. Chyba drift, drift.
Biorę snajperę. Drift? To
Gdzie?
A.
czekaj, pomogę ci ją podnieść.
Podnoś, podnoś, kur... Tomek, teraz w lewo odbijaj, teraz w lewo odbijaj.
Gdzie on tam jest?
Jest tam, jak widzę. No. W lewo, Tomek, teraz w lewo.
Przystań, jest to outpost.
Widzisz tego, czy widzisz tego statka?
No teraz widzę.
Widzisz, widzisz żagiel?
Tak, jest z tyłu.
Zwinięty? Tak, bo go będziemy roz... zaraz.
Ja ustawiam do wiatru. Wiatr jest w drugą stronę.
Prostuj, Tomek, prostuj, prostuj, prostuj.
Widzę statek, widzę, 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 widzę. Dobra, jest, jest, jest.
<laughs>
Dobra, Tomek! Dobra, stop! Prostuj, Tomek, prostuj, prostuj!
To nawet to ku...
Spuszczam kotwicę. Prójemy do sk...
Dawaj!
<laughs>
Prójemy!
Puściłeś ją?
No spuściłem ją! Prójemy do skur...
On tam jest na tym!
Prój do skur...
Dobra, ja robię abordaż, bo on może mieć jakieś te skarby.
Ale się
Dzięki! Abordaż!
To go w ogóle niszczy?
No. Dobra, nie strzelać, nie strzelać!
Tomek, weź się, ja sobie do tego ładuję, Tomek, ładuję się do tego.
Jest na molo!
Ładuję się do tego, Tomek.
Prawie zdechłem.
Ty, chłop mam po statku.
No, zatonął. Ej, czemu mnie? O, zrespiło mnie na statku, dzień dobry. Bo zatonął.
<laughs> Ar.
Zwycięstwo! Trzeba to uczcić.
Miał to coś?
Nie wiem, już zatonął, jak zatonął, to już za późno.
Nie miał nic. Dobra, roz... On tu jest chyba.
Gdzie?
Jest jeden na molo.
To i on! Pakować w jego armatą!
Dobra, szkoda kul. Lecimy dalej, panowie. Musimy jakieś kule zdobyć. My kul w ogóle teraz nie mamy przez to.
Dobra, płyniemy dalej, musimy stąd uciekać.
No. Ale... Co?
Ja se myślał, aj, co idę luta sprzedać.
Essa.
<laughs>
Ale łatwo. Chyba dawno tak łatwo nie było. Ty płynie tu chyba. Ale debil. Myśli, że to płynie do nas. Debilem. Dobra, gdzie musimy płynąć w ogóle?
Dzięki za fanty!
E, jest zaznaczone.
O, Tomek, jest ten problem. My z niego żadnych fantów nie wzięliśmy.
Co? E, powiem mu, że tak. Nie, na prosto. Jest jakaś wysepka tylko i
Driftem!
Nie, nie driftem.
wyłącznie.
No nie wiem, zaraz walniemy.
To jest forteca, Tomek.
Nie!
Ej, driftem.
No po prostu...
No to się odpier...
No dlaczego że nie tego wcześniej?
Ko.
Pewna młoda P P G powiedziała, że nie driftem, no.
Szybko, łataj ktoś dziurę.
A gdzie ona jest? Z przodu?
No szukaj. Ja wylewam wodę. Szukaj dziury. Ja załatam już.
Jest tu, jest tu, tu, tu na górze. Biorę, biorę wiadro.
Ja mam desek.
No to jest tam na pokładzie.
Nie widzę żadnej zjebanej dziury.
No jest tu, tu, tu u góry.
Gdzie są deski, kurwa?
A to ja wyskoczył, k***a. To gdzie ona jest z góry?
Ty, ty debilu, w środku masz łatać.
Myślałem, że to k***a, trzeba wyskakiwać. Jo pierdolę.
O, jest skrzynka, z, beczka z drewnem, mam. Dobra, naprawiłem.
Dobra, to bierz wodę.
Gdzie my kurwa jesteśmy?
Dobra, trzeba robić abordaż.
No chodźcie pa... No to płyniemy, dawaj, chodźcie. Macie amunicję?
Tak jest.
No to weźcie samo, jak nie macie i płyniemy.
Wystrzeliwujemy się?
No. Jak się wystrzelać?
Ja... Normalnie, tak jakbyś strzelał z armaty.
No właśnie nie da się.
Musisz wejść do armaty.
O kurwa, ja się jeszcze dalej znalazłem, bo się odbijał od ściany.
O nie, fale się zaczęły, fale.
Fala.
No, biją w dzwon, fale.
Jest tu, kurwa, ten kapitan tu jest!
Dobra, to ja zostawiam tą skrzynkę i idę do ciebie.
Ja biorę laleczkę, odnoszę.
Kapitan!
Ej, imo nie ma co brać tych, tych, tych skarbów na razie, jak nie mamy tyle lecz, jak nie mamy ogarniętego tego, żeby był spokój.
Dobra, łapiemy tego kapitana.
O kurwa, mnie zaraz wy...
I gdzie jest kapitan? Strzeliłem go i...
Ja jedzonka nie mam. Ucieka za mną na górę.
Gdzie? Gdzie jesteś?
Na górze, jem, jem. Ja jem na górze. Kurwa, kompas chciałem zjeść.
Jestem. Nie mam ammo.
Też ja mam, a nie gdzie jest skrzynka jakaś.
Ej, kurwa, bo się odbiłem od tej od tej... Nie mogę, mnie po coś.
Gdzie jest kapitan?
Ja będę za daleko dopiero.
Czy mi się wydaje, że jest jakiś kurwa za O P na nas? A tak...
Nie, nie jest.
Tak nawet jakoś wygląda.
Ale to się przecież jak nie ma ewolucji postaci.
Gdzie on jest?
I musimy teraz te kulki, które znajdziemy tutaj, będziemy musieli je wziąć, później najechać na stek z ludźmi. To będzie najlepsza taktyka, mi się wydaje. O, to jest chłop.
Gdzie on jest, kurwa?
Tu jest.
Idzie kolejna fala. Gdzie jest ten chłopek?
U góry. Jest?
Nie, nie padł, nie padł, nie padł teraz?
Jeszcze nie jest zdobyty.
Duszę może zabrać tylko za pomocą laleczki uloku, uroku.
Jeszcze raz, co?
Duszę może zabrać tylko za pomocą laleczki uroku.
Laleczka. Lale, laleczka.
Uroku.
Ona jest w tym.
No to przynoś ją.
Kurwa, co?
No.
To na statku jest już, tak?
No. Ja już ją...
Ty, bo oni ją będą bronić, tą duszę.
To ja idę. Biorę laleczkę uloku.
Biorę jedzonko.
Mam laleczkę uloku.
Masz?
Za, płynę do was.
Ja szukam, czy tu jeszcze nie ma. Tu jest amunicja, jak chcesz.
Kolejna idzie. Kolejna fala idzie. Ja już płynę. Powoli, ale płynę, zaraz będę. Laleczka uloku.
Uroku.
Luloku.
Luloku. Tu jest jedzonko, jak chcesz. Ej, ej! O, pomocy! Tak na mnie.
Bardziej taka amunicja, kurwa, się stała.
Dobra, mam, mam. Gdzie jest, gdzie jest ten chłop? Gdzie jest ten chłop?
Chodź tu, chodź tu, tu jest amunicja.
Na tych schodach! Na tych schodach na
Idę.
Tu jest amunicja.
samej górze.
Tu jest amunicja, Tomek. Przy mnie, przy mnie jest amunicja.
Jestem. Biorę tą duszę.
Bierz.
I długo to trwa.
Bronię cię.
Ona świeci.
No i dobrze.
No ona jest, to, jest, to, to, ona jest teraz to zakrętą, nie?
Zostają tutaj na razie.
Jeszcze jedna fala.
Nie ma tu ich. U góry są. Albo nie? Gdzie oni są? Tu są.
Gdzie?
Na dole są. O. Tutaj jeszcze są. Jeszcze tutaj są.
Idę po amo. Tu jest z tyłu, z tyłu.
Gdzie?
Dobra, już znikła.
Więcej, dobra.
Wszystko? Weź zobacz, Tomek.
Jeszcze jest na dole jeden. Wszystko, kurwa?
Jeszcze są.
Fala idzie. Kapi- płomień fortu, płomień
Chyba go, chyba już koniec.
Chyba go zabiłem od razu.
Ja padłem, k***a, jeszcze, czekajcie tam.
Dobra, git.
Gdzie jesteś?
No i rozpiłem jakaś k***eczka z prochem jakby.
Aha. Tomek, jesteś tu gdzieś?
No właśnie się wystrzeliłem i znowu nieudolnie.
Dam ją przy schodach, wy później ją, później ją odholujcie.
Czy ta beka z prochem się na cokolwiek przydaje?
Hej, no.
No, ją ostatnio młody strzelił.
Useful jest.
Nie bierz jej na statek.
Nie, git, bierz, bierz, przyda się. Ja po prostu kurwa nic nie widzę, no.
Oddać syrenę. I porozmawiać z nią, by wrócić swój statek.
Nie, ja zawracam, ja zawracam.
Gdzie jest Tomek?
No lato, k***a, bo z Jayo odleciał.
Tomek, masz zadanie. No kurwa, coś to bał.
Zawracam!
Debilu!
<laughs>
Nie no, Tomek jeszcze większym debilem niż ja, no kurwa.
No chciałem właśnie ci ją podłożyć, k***a.
Zabijesz mnie tym, wiesz o tym.
<laughs>
Statek widzę, statek widzę, statek widzę, statek, statek widzę, statek widzę. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. Le, prawo, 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 prawo.
Widzisz coś? Gdzie?
Widzę statek, widzę statek, widzę statek. Full prawo, full prawo, full prawo, full prawo. Drift, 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 drift.
No mi nie mów, że widzisz te kamienie, które też mi się wydawało, że były statkiem.
Nie, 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 nie. Dobra, do góry, do góry, kotwica, do góry, kotwica.
Pomocy! Kotwicą!
Jest, no.
Dobra, ja panuję żagle, ja panuję nad żaglami.
Ale jestem dobrym tym.
No teraz ja nawiguję. Momencik.
Dobra. Idę na żagle, idę na żagle.
Właściwie jakiś sztorm wpierdzieliliśmy.
Czemu tak pływa wszystko, ale sztorm, no.
A dobra, no jest problem, bo...
Nie widzę go przez te fale w ogóle. Idę na gniazdo.
Idź na gwiazdo i mów.
Jest przyspieszenie!
Widzisz go?
Dopiero wchodzę.
Ale mnie zwiota. Ja pierdula.
Masz, masz boosta, speeda.
Nie widzę go w tej mgle.
Jak go, w jakim mgle? Przecież tu gmy żadnej nie ma. Jest tam.
Jest tam, jest tam.
Tam jest, no.
Polowanie na statki, Pogu.
Czy wiatr się zmienił?
Zajebiste.
Cały czas za prosto.
Nie, wiatr się nie zmienił.
On nie ucieka nam w prawo?
Lekko. Ale to chyba sam... Sam wiatr nas zniesie bardziej. Nie, no to już w lewo znowu. Mówię ci, tak wiatr znosi w prawo. On płynie po prostu na prosto i ten wiatr tak w prawo daje. Teraz ucieka do lewej. Tylko uważaj, bo będziesz miał przed sobą dwie skały.
Rozjebiemy.
A to one są jeszcze daleko.
Rozjebiemy, skurwysyny.
Idę po te armakule armatnie.
Widzę go. Ładuj już Jacek kula armatnie.
I uważaj na te skały, pamiętaj.
Są.
Ale go rozjedziemy.
Są załadowane.
On nie wie, co się k***a święci.
Balonuję nad wiatrem. Dobrze jest, wiatr jest ok.
Lewo, lewo, lewo.
Ta lewo, tylko pamiętaj o tych kurde skałach głupich.
Ja się tam wkręcę. Spokojnie. Jestem zajebistym sterniczym.
A nie, jaki to jest statek? Czy to ten mniejszy, czy ten większy?
Jestem mniejszy jednomasztowy.
No. Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
Kręć to. Wiem, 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 wiem. Już jest, już jest full. Spokojnie, damy radę.
A, wiatr się zmienił.
Jest. Gonimy. Widzisz go już, Tomek? Jak jest blisko?
Tak, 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 troszeczkę w lewo bardziej.
Widzę. Ale będzie, ale będzie siekany, k***a. On już wie chyba, co go święci.
A on stoi w miejscu.
Rozpierd... bo on się poddał po prostu. To jest tylko formalność. Albo jest po prostu przygotowany na nas.
On po prostu... Żagle ma po prostu źle.
My mamy dobrze.
Dobra. Tomek, schodź na dół, ładuj Jezus, k***a, ładuj.
Lewej.
Ja już go widzę.
Biorę snajperę.
Sładuj na dół. Ja ład, ładujcie to sk***. Ja będę kaskierował.
Chodzę.
Biorę snajperkę.
Wow! Spadłem aż za, aż za bardzo na dół.
Gdzie jest? Gdzie on jest?
Tam jest.
Tam jest. Ja harpunem strzelam.
O kurwa, nas się wpierd...
Co to jest za mały statek w ogóle?
To jest N P C. O, o! Załapałem go harpunem.
My się mu zaje...
Kotwica! To jest chyba N P C-towski. Strzelajcie, strzelajcie.
Ustawiam żagle.
Dobrze, dobrze żagle są ustawione.
Nie są, nie są, nie są. Teraz są. Tak jest.
On ma jakieś temy w sobie.
A!
Ej, ale nas pociągło.
Kurde, <laughs> ej, ale to nie...
O kurwa, za mocno.
Jak wy chcecie zestrzelić, to nie stawiajcie tych żagli tak.
Ej, on jest zestrzelony, topi się! Utonął.